No witam.
Tata.
Co tam, synuś? Co tam, synuś?
Dlaczego drzwi są zamknięte?
Bo ktoś nie otwarł. Ja nie mogę otwierać, nie wiesz?
Jak nie możesz, jak możesz?
Chyba nie.
Możesz. Jak byłem, jak pracowałem, to mogłem.
Kurwa.
O Jezu. Widzisz?
The Life Invader tablet.
To otwarte.
The future is now. Life Invader, the social networking site, announces its new tablet. It's not technology. It's your life. Live it the way you want with a device that tells you what to do. The Life Invader tablet. We've skipped a generation so you don't have to. You'll be connected to humanity. You will be docked. The Life Invader tablet.
Siema, Rafcio. Ty trzeźwy jeszcze? Kubuś, jak robisz te burgerki, to się kurwa przebierz, przyjacielu.
A, dobra, dobra, sorry, zapomniałem.
No, bo kurwa, ja wiem, że wiesz, a przyjdzie, będzie afera, nie? Nie wiem, czy mnie słychać, ale chyba słychać, co?
Super, kurwa, jestem z ciebie dumny, wiesz? Kurwa, jak ty mi Rafcio teraz zaimponowała.
Miałeś.
No, jeszcze sobie tego, naszyweczkę pierdolnij i będzie wszystko cacy.
No mam.
A, a masz, sorki, dobra, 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 bo nie widziałem.
Pamiętałem, pamiętałem, kurwa.
<laughs> Ja sobie zrobiłem, poszłem do sklepu i kupiłem te ciuchy na razie, żeby były na tym, nie? Wiesz, o co chodzi?
Znaczy ja to nowy ogólnie jestem w five M, ziomek, wiesz?
Jak...
I tak kurwa sobie gram, o.
No i fajnie, no bardzo się bawić, kurwa, każdy był kiedyś nowy i, i, i tyle, nie? Ja też tam, kurwa, kupę czasu, mówię, nie grałem.
No dokładnie.
A, mam burgera.
I pomału, wiesz, do przodu.
No ale wkręciłem się w chuj, nie? Cały weekend będę grał.
To jest przejebane, nie? Ja pierwszy raz jak się, kurwa, wciągłem, no mówię, kurwa, czwarta, piąta rano, kurwa, na siódmą do roboty, nie?
Do beka w chuj, no ale kozacka gra jest, kurwa.
Tylko ty od razu ci powiem, że trzecie oko jeszcze patrzy na ciebie w razie czego, nie? Jakbyś ten...
Znaczy?
Live'a mam, że tak powiem.
A, dobra, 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 dobra.
Także jesteś sławny, kurwa, już telewizja przyjechała, kurwa, wiesz tam, T V N.
<laughs> Gitara, gitara.
<laughs>
Jak to gadaliśmy z roboty do roboty, kurwa.
No dokładnie, no. Teraz to już mi tak przeszło, wiesz, ale mówię, no tak jak kiedyś, kurwa. A to jeszcze, wiesz, fajnych ludzi, naprawdę fajnych ludzi, kurwa, wtedy poznałem. I no mówię, czwarta, piąta rano, a my na mechoniku z dziewczynami pierdolimy, że tak powiem, o dupie Maryni, nie?
No i właśnie elegancko to właśnie chodzi, wiesz, była pizda kręcona, to właśnie tak jest fajnie, nie? Gorzej jak te kurwa dzieciory się kurwa sapią, mnie to od razu podnosi.
No, no, <laughs> kurwa. Ci jakiś tam wyskakuje. Ręce do góry, kurwa, nie, leśpidy.
Mordo, mam pytanie.
Ta, ta, ta.
Opowiadaj.
Jest Marek? Jest Marek?
Czemu ty tu wszedłeś, powiedz?
Bo ja jestem na Burger Shocie.
Ja, ale, ale, no dobrze, no ale, ale dlaczego się nie przebrałeś ładnie jak człowiek, przyjacielu?
No bo dopiero weszłem, przepraszam.
No to, to wyjdź do kasy ładnie i pogadamy, aniołki.
Zastępca szefa. Jest.
Co tam się stanęło, panowie?
Jest ktoś z zarządu?
Yy, ty jesteś z zarządu, tak?
Ja? Nie, w życiu, kurwa.
Przepraszam, mogę teraz
Jest ktoś?
A co chcecie?
ktoś pytanie?
No my z Armora umowę dać.
No, bo my umowę, no nie? Takie pytanko. Bo my tu mamy podpisaną umowę i chcieliśmy się podpytać, kiedy ostatni ktoś raz ktoś był.
Przepraszam, mam pytanie.
Kuźwa, poczekaj, daj koledze skończyć.
O, dobra. Sorry, mordo.
No mów teraz. Nie wiem, panowie, po, po, podzielcie się, kto pierwszy.
Dobra. No to niech oni mówią pierwsi.
Dobra, no to możemy pierwsi właśnie.
Dobra, no to słuchaj, yy, chciałem się zapytać, kiedy ostatni raz była umowa robiona z Armorem, bo przejąłem to wczoraj i widzę, że jest podpisana umowa i kiedy ra- ostatni raz były przekazywane.
Chwila.
Nie mam, przyjacielu, pojęcia o tym, co mówisz do mnie teraz. Naprawdę. Jak będzie ktoś jak ktoś z zarządu będzie, to się, kurde, byś musiał być tak, wiesz. Poczekaj sekundę. Jesteś z zarządu?
Tylko ja.
No, to nie. Nie ma, wiesz.
Dobra, spoko.
Ale przekażę wyżej, że, że byliście. Poczekaj, kurde, z Armora, tak? Ja przekażę, to tam ktoś się z wami skontaktuje ewentualnie, nie?
Dobra, no to ja jak coś tam napiszę u nich na aplikacji.
No i super. No i fajno. I miło.
Dobra. To dzięki, na razie.
Ej, Fernando, powiesz mi, czy jest Morgan?
Kurwa, ale ty wyglądasz, chłopie, żebym się wystraszył ciebie.
Nie, spokojnie.
Nie ma nikogo, na radiu nie ma, nie mam pojęcia, wiecie? Kuźwa, jakoś tak po tym, tym... Dopiero się przebudzili wszyscy, podejrzewam, wiesz o co chodzi, nie?
No jo, jo. Morgan!
Mogę burgera?
Ciągle coś tam pizdę, kurwa.
Nie wiem, czy masz tyle kasy na tego burgera.
Mam.
Ta. <laughs>
<laughs> Po siedemdziesiąt tysięcy za burgera teraz. Promocja, ale jak go raz zjesz, to będziesz czuł do końca życia. Sraczkę będziesz miał przez miesiąc.
Burgera.
No to co, bierzesz czy nie, kuźwa?
Nie biorę.
No kuźwa, przed chwilą mówiłeś, że masz kasę, a teraz już nie masz kasy. Ta ty, biedaku.
Jestem za trzydzieści tysięcy.
Kabarety, dobrze, kurwa. Skrzynka browara zakupiona, więc można siedzieć, kurwa.
Ostatnio chłop był, żeśmy się tak fajnie bawili, ale się kurwa schlał jak świnia, wiesz? <laughs> Kurwa.
I co, za spierdalać?
Nie, już bełkotał, już bełkotał, kurwa, ale nie wiedział sam, co bełkotał, wiesz?
<laughs> Takie aparaty też są dobre, nie no.
A ta prezent mam.
Kurwa, szczeniaki, nie łazić mi po kuchni, bo się wkurwię, zaraz i zrobię porządek.
Nie, ja ci prezent chciałem dać.
Chcesz coś, to kurwa do kasy tam idź, kuźwa, bo ja przez ciebie później...
A to ja ci tu położę. Ja ci tu położę.
Połóż, kuźwa, i uciekaj mi.
Pracujesz? Czemu nie możesz wchodzić tu?
Na kuchni się wchodzi ładnie przebranym, kurwa mać. Szczuny.
A co, ja brzydko wyglądam?
Wyglądasz jak czerwona łajza.
<laughs> Kurwa, ja mam w ogóle pod mięsiem na naciskanie gadkę, wiesz co chodzi. Kurwa, najlepiej to bym sobie ustawił, żebym kurwa miał to aktywne non stop, wiesz?
Emil, Emil.
Znaczy, możesz to ustawić, że będziesz miał aktywne non-stop, tylko żeby, wiesz, nie weszło tak, że wiesz, wchodzi kobieta, a ty kuźwa tam wiesz. Wiesz, mój zrób mi loda, kurwa, czy tam coś, nie? Wiesz o co chodzi, nie?
No, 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 to jest to.
<laughs> U, u mnie małżonka co chwilę wpada, wiesz, z ryjem, kuźwa, na nie?
Nie,
Wiesz o co chodzi.
<laughs> nie, ja tam mam tylko koleżaneczkę taką, wiesz, układzik, także tam bez lipy.
Dzisiaj jestem sam, spokój, cisza, kurwa, taki.
Ej, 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 mogę tego burgera?
To jest fajne, nie? No możesz tego burgera. I...
trzydzieści koła mi daj.
Jak?
Ej, tu nie ma wiekówki żadnej na tym serwerze, żeby wejść?
No nie, kuźwa, to jest właśnie to, nie?
A chłopaki, chłop...
Powinna być, nie?
Chłopaki u szewca gwoździe prostują, kuźwa, ty, przyjacielu.
Panie, jak pan się kurwa na bar,
Opowiadaj.
O, jednak nic.
to proszę kurwa się wyglądać.
Co tam? Dawaj, misiek. Synek, idźcie stąd, kuźwa, bo ludzie pracują.
Dzisiaj to nockę walę, a ty?
Ja nie, bo zaraz u mnie kobieta wejdzie i kurwa, zamknij ryj, nie? <laughs> Kurwa, chcę spać, kurwa, nie?
Chyba tak, nie.
A ja mam w sypialni, kurwa, mówcą. Komputer, nie? Także chuj.
No to o co chodzi, ja też fajnie, bo mój kuzyn ze mną zaczął grać, kurwa, także we dwóch sobie coś tam popykamy, wiesz co chodzi. Będzie fajnie.
No i tak, kurwa. U mnie synek, ten na czerwono ubrany, to mój synuś, nie? Lata, kurwa, czub mały.
Nie, to ty kurwa syna się już dorobił, ja pierdolę.
Kurwa, już się piątki dorobiłem.
O kurwa.
<laughs>
Jak to się mówi, D J pięć sekund, tak?
No to chodź do kasy, ja mam coś dla ciebie.
Nie śmieję się.
No chodź, chodź, chodź.
Synek, kuźwa, ja naprawdę próbuję zarobić pieniądze na te godne życie, kuźwa, na. A ty robisz mi takie rzeczy, no.
Ja kurwa opony, kurwa, to zjeść do szkoły, a ty mu trujesz dupę.
Tak. Kuźwa, gdzieś ty ich nakradł tyle?
Ja nie kradnę, ja kupuję.
Kurwa, burżu, ja ci pieniądze daję, a ty na różyczki wydajesz. Dziękuję.
Jak mi dajesz, jak ty ode mnie rejestrację kupiłeś?
Kupiłem, ale za ile?
Może trzysta koła, dwieście koła przypłaciłeś. Ile to jest dwieście koła?
Dobra. No.
Ty w ogóle, byku, słyszysz? Bo mam, kurwa, kupiłem Civica, tą Hondę taką chujową, kurwa, Kanio czy jakoś tak, za dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące w ogóle w salonie. Mogę gdzieś ją opierdolić, nie wiem, za stówę na szybko?
Znaczy powiem ci tak, wiem, że... Synek, ono na bajerę, wiesz, gdzie można sprzedać auto?
To możesz na komisję sprzedać, na jakim komisję może na giełdzie możesz.
Ale na komisie, ale na komisie wezmą od ręki?
Na komisję już nie ma komisów, bo, bo spłakali się, poszli do góry i już nie ma komisów.
Aha, aha.
Możesz sobie pójść na giełdę, wystawić tam i może ktoś kupi, nie? Ale wątpię, że ktoś kupi takiego auta, nie?
Aha, nie, no bo to jest gówno, kurwa, żałuję w ogóle, że to kupiłem, ty.
A ile ono kosztuje, co to jest?
No ja nie, no ja kupiłem, kurwa, Hondę C, Hondę Kajo jakoś tak, kurwa, tylko za dwieście sześćdziesiąt tysięcy jakiegoś tam.
A to to nikt nie kupi akurat.
No, to jest bubel straszny. Będę musiał chyba, kurwa, kupić, kurwa, jakiegoś za stówę, kurwa, emitowanego.
Siemanko.
Cześć mały. Ty, misiek, na radio wejdźcie, kurwa, chłopaki, bo wam się opierdalasz ostatnio, widzę, włącza.
A, no właśnie.
Aniołki.
Ja dopiero będę na, na tym, na mikrofali, jak będę w aucie, nie? Wiesz co chodzi? To od razu trzeba.
E? Od razu.
Nie, musisz, musisz.
No to już, kurwa.
Na mikrofali, kurwa, ale zajebał tekstem, kurwa, misiek, kurwa, jaki ty światowy jesteś.
Jaki tam kanał? pięć pięć cztery cztery?
cztery cztery.
Halo.
Czekaj, czekaj. E, maska, maska.
E, ty. Diego, Diego, Diego.
Proszę zdjąć maskę.
Dobra, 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 zaraz, bo ja na sekundę.
Siemano, siemano.
E, ten, jest Diego?
Nie ma, nie ma na ranie.
Czy jest Diego? Nie ma.
Przepraszam, ja chcę coś zamówić.
No to proszę, zasłucham, słucham.
Dzień dobry, dzień dobry. dwadzieścia burgerów Drwal.
Dobrze. To tyle?
Tak.
Dobrze. Ma pan jakieś zniżki z jakiegoś pracy?
Pytanie nie ma, nie?
Nieprawda.
Ma, ma zniżki, kurde, bo to mój syn, wiesz? Daj mu tam ładne zniżki, bo to jest mój synek, wiesz?
No kurczę, no to ty mu daj zniżkę, ja mu nie dam zniżki.
Coś ciebie za kolega, kurwa.
<laughs>
Kurwa, ja myślałem, że musimy sobie pomagać, a nie tak przeciwko sobie.
Dobra.
Idź napad, dawaj burgery.
Zara polecisz. Zara będziesz miał napad.
Dobra, dobra, proszę bardzo, wyprowadzam pana. Dobra. dwadzieścia burgerów drwal.
Jestem stała.
To będzie pięćdziesiąt tysięcy.
Chciałem sto sześćdziesiąt dziewięć numer buta.
Dobra.